Pan Mateusz Bednarczyk w ostatnich wyborach 2 marca w gminie Brzozów został ponownie wybrany na sołtysa sołectwa Górki. Dzień dobry, witam pana. Panie Mateuszu, na początek pytanie no, o ten pana wynik wyborczy. Jak pan go ocenia?
Wynik oceniam jako dobry. Na 261 oddanych głosów przy kilku głosach nieważnych zdobyłem 147 głosów, co stanowi ponad 57% ważnie oddanych głosów. Przy tej okazji chciałbym podziękować mieszkańcom, którzy wzięli udział w wyborach i którzy zechcieli oddać na mnie swój głos. Pogratulować również nowo wybranym członkom Rady Sołeckiej i to, co się rzuca w oczy i co było charakterystyczne w wyborach w całej gminie, to niestety, ale niska frekwencja. W Górkach wyniosła ona zaledwie 22%. Stąd też apel do mieszkańców, aby w tych wyborach, które nadchodzą, majowo-czerwcowych wyborach prezydenckich, w tych najważniejszych wyborach, ta frekwencja wyniosła przynajmniej 3-4 razy więcej niż w ubiegłą niedzielę.
Co pana zdaniem miało wpływ na to, że udało się wygrać po raz kolejny?
Myślę, że był to efekt dobrej współpracy z władzami gminy, z panem burmistrzem, również współpracy z władzami powiatu, z byłym starostą, panem Zdzisławem Szmydem, jak i współpracy tutaj lokalnej między właśnie sołtysem, Radą Sołecką, a radnymi Rady Miejskiej, radnym powiatowym. Również ta współpraca dobrze układała się między stowarzyszeniami i organizacjami działającymi na naszym terenie. No i dzięki tej współpracy, efektem tej współpracy było przeprowadzenie kilku inwestycji. Była to głównie poprawa infrastruktury drogowej. Położono nakładkę asfaltową na drodze łączącą Górki z Grabownicą Starzeńską, na drodze łączącą Górki z Turzem Polem. Również modernizacja przeszła droga na Woli Góreckiej, tak zwana obwodnica.
Poza tym udało się również przeprowadzić kilka inwestycji w ramach Funduszu Sołeckiego. Między innymi był to <clears throat> parking, na którym właśnie się znajdujemy. Wybudowano również przy domu strażaka altanę integracyjną. Powstało boisko treningowe na dolnym stadionie. Myślę, że to przełożyło się właśnie na wynik wyborów.
A jakie w takim razie plany na tę najbliższą kadencję?
Plany na najbliższą kadencję to przede wszystkim dalsza kontynuacja poprawy infrastruktury drogowej. W tym roku powstanie odcinek z nową nakładką asfaltową na drodze, na tak zwanej drodze poza wieś. Powstaną również nowe trybuny na stadionie LKS-u Górki. Również chcielibyśmy, aby mieszkańcy Woli Góreckiej w końcu doczekali się dostępu do szybkiego, szerokopasmowego internetu.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.